Witam Was, ja jestem PLRocko, a to już kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft. W tym odcinku wybierzemy się do piekła po glowstone. Tu widzicie, już zacząłem przepalać szkło. Żeby szybciej to szło, to dodałem jeszcze dwa piece. I tak, najpierw weźmiemy, weźmiemy to, co będzie nam potrzebne, czyli jakieś kilofy. Nie mam tu nic, dobra. Jakieś patyczki, patyki, patyki, patyki. Dobra, mam desek trochę. Tak, no. To skraftujmy sobie patyki i kilka kilofów, nie wiem, tak ze cztery, żeby nam tam w piekle nie brakło, bo piekło to jest dość teren zabójczy, tak można powiedzieć. <clears throat> I tak, <clears throat> jak już słyszycie, mam coś z głosem, nie wiem, co się dzieje. Tak jakoś dziwnie, ale musicie wytrzymać. O, noc jest dobra, to jeszcze włożę szkło, jeszcze po... No. Zostawię to, co mi jest niepotrzebne. Wezmę jeszcze stół do piekła, jakieś żarcie. <clears throat> Piasek zostawię. I tak, co nam jeszcze będzie potrzebne w piekle? Jakiś mieczyk na pewno, bo pewnie się będziemy z kimś bić. <clears throat> A więc zrobimy sobie dwa. I zapalniczka będzie nam potrzebna, ponieważ wyłączyłem portal, bo ostatnio mnie zaczął denerwować. I jeśli by nam gast strzelił w portal, to byśmy już nie wyszli. Więc musimy wziąć sobie zapalniczkę. Dobrze, dwa mieczyki nam wystarczą. Pochodnie, kilofy, zapalniczka, jedzonko. Wszystko jest, wszystko jest. Węgiel jeszcze mi jest niepotrzebny. <clears throat> Dobrze. Myślę, że możemy ruszać. To ruszajmy. Odpalmy portal i wchodzimy. Teraz trzeba będzie chwilę poczekać, aż nas przeniesie i w ogóle. <clears throat> Dobrze. No i jesteśmy. Ach, lak! O, już naprawiło się. Dobrze. Idźmy. A, jeszcze nie włączyłem sobie poziomu trudności, więc włączmy tak na łatwy. <clears throat> Ale tu lagi w piekle.
Trzeba ten ogień pogasić, bo to pewnie on daje te lagi. Bo pełno go tu jest. <clears throat> Ale nie, poza nagraniem nie miałem takich lagów. <clears throat> Przepraszam. Słyszycie gasta? Czy nie słyszycie? Mogłem sobie wziąć też jakiś materiał, dirt czy coś. Ponieważ pewnie się będziemy musieli gdzieś wspinać po... Eee... Dlaczego glowstone spadł sobie? A, lag, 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 lag. Widzieliście, ten glowstone spadł z góry. Dziwne. O, tam widzę glowstone. Ach, lagi. Tutaj sobie postawimy pochodnie. No gdzie jest ten gast? Żeby on we mnie nie wpakował kulki, jak ja będę schodził. Pigmeje nas nie będą atakować, bo to są przyjazne zwierzątka, chyba że my je atakowaliśmy przedtem. To nas będą atakować. Żeby we mnie teraz nie strzelił, bo bym sobie spadł. Dobrze, tam już widzę glowstone. Tam też on jest. Trzeba... A, jaki lag! Lepiej włączę pokojowy, bo tu mi się zaraz coś stanie, mówię wam. <clears throat> Znając moje szczęście. Dobrze. A, jaki lag! Przed chwilą miałem jeden F P S. Więc bardzo malutko, bardzo. Dobrze. Ładnie się tu ten glowstone ułożył, bo nie muszę gdzieś wchodzić wysoko, czy coś. Czasem to trzeba lecieć bardzo, bardzo wysoko po glowstone. A tu jest bardzo ładnie, niziutko jest. To dobrze. Nie wiem, czy jeśli glow... Au! Ten taki kawałek glowstone'a, no ten pyłek, który wylatuje z glowstone'a, czy jeśli on wpadnie do ognia, to się spali. Bo przecież to piekielny materiał, to nie powinien, tak? To daje do zastanowienia. Tak, to już jest drugi odcinek z budowy wieży. Auć. Tamtego już chyba nie sięgnę, chyba żebym sobie zrobił jakiś pomostek. To może bym go sięgnął. <clears throat> Wykopmy trochę netherracka. Dobrze. I zrobimy sobie taki mały pomostek.
Cyk, cyk, cyk. Dobra, i kopiemy. Nie tym nowym. Dobra. <clears throat> Słyszycie, co mi się dzieje z głosem? Coś bardzo złego. <clears throat> Nie wiem, od czego to. Od tego, że jestem chory. No, mogę być chory, czy nie wiem. Jakieś mam problemy z głosem ostatnio. Dobrze. Ile mamy już glowstone'a? O, malutko. Jego będzie trzeba bardzo dużo nazbierać. <clears throat> Bo bardzo mało się go dostaje, bo trzeba cztery proszki mieć, żeby... Więc z tego tylko na przykład szesnaście wyjdzie, tak? Tam jest też duży glowstone, ale jakbym się pomylił, to bym nie przeżył. Tutaj też ten glowstone zawisa nad jakąś przepaścią. Nie wiem, czy po niego iść i później będę musiał schodzić tam, czy nie wiem. Tam jest jakiś bardzo wysoko. Soul Sand. <clears throat> Nie lubię Soul Sandu, naprawdę. Tak się po nim wolno chodzi. Tu są u góry. Tam jest, widzę jeden. Dobra, tam trzeba wejść. Okej. Hops, hops. Na glowstone chyba najszybciej się idzie, jeśli się skacze. Nie wiem, dlaczego w piekle jest żwir. Nigdy tego nie mogłem zrozumieć, ale spoko. <clears throat> Trochę bez sensu. Dobra, oj, bym spadł. Okej. A! Jeden F P S znowu. Klatkuję dzisiaj. Nie wiem, co się dzieje z moim komputerem. <clears throat> Tu jak pięknie będę mógł zbić cały. Nie będę musiał wchodzić gdzieś wysoko. Jakby był taki większy glowstone, to by było pięknie. Dobra. Kośmy to, kośmy. Fuck. Kilof mi się skończył. Dobra. Dobrze. Tu jeszcze mniej niż tam było. Dobra. Nawet jeszcze jest taka nie mamy, więc... Bardzo malutko. Fuck! Jaki lag!
Tam jest glowstone, ale bym musiał zejść tam, a ja się nie chcę zgubić w piekle, bo później będą problemy ze znalezieniem się. W piekle się lepiej nie gubić, bo wtedy jedyną metodą, żeby się odnaleźć, jest chyba śmierć. Albo jeśli dobrze się zapamiętuje drogę, to też się można ocalić. <clears throat> Tutaj nie wiem, czy iść po ten glowstone. Nie wiem, może tam po drugiej stronie też jakiś jest. Pójdźmy w tą drugą stronę tutaj. <clears throat> Ale mnie dzisiaj z tym gardłem, to naprawdę... A, znowu prawie jeden F P S. trzy miałem. trzy F P S-y były. Coś w tym piekle się dzieje niedobrego. Ach, widzicie? Jak klatkuje? Nie wiem, czy to od tej lawy, czy od ognia. Tam już widać portal, więc raczej się nie powinienem zgubić. Tutaj pamiętacie, jak przedtem wchodziłem po glowstone? To tu jest to, co po czym wchodziłem, tak? Tak. Dirt. A! zero F P S-ów było. Dobra, zrobimy sobie jakiś pomostek pod to. Tak mniej więcej tu gdzieś? Tak, tutaj. O, tak tu. Dobra. <clears throat> Tego glowstone'a będzie potrzebne naprawdę dużo, więc nie wiem, czy zbierać wszystkie z wami, czy po prostu przyjść tu też poza odcinkiem i nazbierać go trochę. <clears throat> Trochę, dużo. Na przykład gdy filmik będzie się wstawiał na YouTube, to ja mogę tu przyjść i nazbierać trochę glowstone'a. Dobrze. Jesteśmy nad tym? Tak. To wchodzimy. Oj, coś się pokazało. Chyba że nie ma miejsca na dysku. Poczekajcie, sprawdzę to. Dobrze, już naprawiłem ten problem, już jest troszkę miejsca i <clears throat> no, bierzmy się do kopania dalej glowstone'a. A więc tak, prawdopodobnie odcinki teraz będą, nie wiem, szybciej. No tak, częściej mi się zdaje. Nie wiem, w jakie dni.
Zobaczymy, ale tak myślę co tydzień, co dwa. Co tydzień. Co tydzień, co półtora. A! Dobrze, zbierzmy tutaj. Dobra. Wszystkie glowstone? <clears throat> Wszystkie? Chyba tak. Dobrze. I tak. Ciekawe, jak tu teraz wejść. Chyba tamtędy, tak? Da się radę. A, klatkuję. Teraz jeszcze mniej zebrałem niż przedtem. Tam chyba jest glowstone, tak. Czymś by trzeba zaznaczać. A! Drogę moją. Żeby się nie zgubić. Tylko czym? No nie wiem czym właśnie. I tutaj nigdzie nie ma glowstone'a takiego łatwego do zdobycia, no. To jest właśnie przykre też. Ten, co był najłatwiejszy do zebrania, to już go zebrałem. A teraz już się zostały te... O! Coś się dzieje tu. Ops. Ach. Tu są schodki jakieś wydziergane. Teraz jesteśmy chyba jakoś nad portalem. Co to? A, chyba ja to stawiałem, tak? Tam jest coś w kształcie kuli. Dobrze. Tak, my jesteśmy pod portalem. Tu jest ten mostek nasz. Tam jest glowstone, ale można zaryzykować życie. I to dużo można zaryzykować. No nie ma tu już tak dużo glowstone'a. Dlaczego mi się takie dziwne piekło wygenerowało? Takie słabe, można powiedzieć. No nie wiem.
Hops. Auć. Auć. Dobrze. <clears throat> Hmm. Mamy dość mało rzeczy. Nie wiem, czy gdzieś tu jest jeszcze taki łatwy do zdobycia glowstone. Tu można sobie bezpiecznie zejść w dół. I tutaj jest bezpieczniejsze dojście do tego. Tam niżej chyba nie ma jakiegoś glowstone'a. Nie. <clears throat> No nie wiem, czy ryzykować. Bo bym musiał zrobić platformę pod to. A to by było trudne. <clears throat> No nie wiem. Może w tamtą stronę coś jest ciekawego? Teraz będzie taki... Chciałem zrobić sobie taki Assassin's Creed. Assassin's Creed. Wiecie, o co mi chodzi, nie? Hops, hops. Tam jest glowstone, ale wysoko. Tu są glowstone, ale one są wysoko dość. Jeśli by się spadło, to nie byłoby tak fajnie. Jakie lagi. Fuck! Abym sobie zleciał. No nieźle. Tu jest, ale mniejszy taki. A tam jest troszkę większy. A, znowu lag. Wejdźmy. Trochę to jest nudna praca, zbieranie materiałów. Ale trzeci odcinek, no trzecia część z budowy wieży będzie już ciekawsza, bo będziemy budować wieżę. Prawda? Więc to będzie dużo ciekawsze już, myślę. Jak będziemy budować wieżę. Niż, niżeli będziemy chodzić i zbierać rzeczy, by ją zbudować. No ale takie nudniejsze zajęcia też muszą być, co nie? Ach, znowu lag. Nie lubię lagów. No, ja nie mogę, ale tu łapię lagi. Tu jest zły teren.
Mm, wchodźmy w górę. Szybciej, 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 szybciej. Zbierajmy. Dobra. Ach! Ten jest duży. Myślę, że trochę będzie z tego glowstone'a. Nie wiem, czy lepiej by było, jeśli leciałby blok glowstone'u, niżeli to. To jest to samo, ponieważ z każdego tego bloku leci cztery pyły glowstone'a, tak? Więc jeśli skraftujemy sobie jednego glowstone'a z czterech pyłów, to dostaniemy jednego glowstone'a, tak? Czyli tyle, jakbyśmy rozwalili jeden blok, żeby go wydobyć, tak? Więc to jest bez różnicy. Naprawdę. Zrozumcie to. Słyszeliście to? Taki jakby palnik. Dobra. Teraz będzie zbieranie glowstone'a z dołu. Dobra, zbierajmy. Takie było jak pal-, no, palnik robi tak sz, tak dziwnie. Jak słyszeliście, to fajnie, jak nie, to nie. Trudno. Łoch, teraz było dużo glowstone'a. Się postarało. Piekło. Rasa porządnie. Dobra. Już troszeczkę mamy, ale no nie wystarczy nam to na wieżę. Bo ta wieża nie będzie taka malutka. Będzie duża. Ops. Dobra. Ciekawe, czy tutaj są jakieś te, te, wiecie. Te, co są teraz w piekle. No nie teraz, już dawno, od dawna są. Te takie... E, jak to się nazywało, no. E, ruiny czy coś takiego to jest. Dobra, idźmy na razie tutaj. Do zie- na ziemię. I tak. Trochę rzeczy muszę chyba odłożyć, czy coś takiego. Łach, już noc. Tutaj będziemy wkładać... Nie, jasnopył będzie w oddzielnej skrzyni. I tabliczka. Oddawaj mi netherracka, złodzieju. Dobra.
Jasnogłaz. Cyk, cyk. Nie zrobiło się tak dużo. To jest zaletą tej nowej wersji, że dostaje się expa za to, jeśli się przetapia. I za to, jeśli się wykopuje surowce też. To jest takie dość dobre. Niektórym się to nie podoba, ale mi się podoba. Fajne, fajny pomysł. Dobra, ja tu zrobię cięcie i pójdę do piekła, nazbieram trochę glowstone'a i spotkamy się, jak już będę miał trochę glowstone'a, zobaczycie. Więc cześć. Dobrze, witam po tym cięciu. Nie było ono długie. <clears throat> Nie nazbierałem za dużo tego glowstone'a, ja go nazbieram poza odcinkiem, ponieważ trudno jest uzbierać ten glowstone, trudno jest go znaleźć. <clears throat> O, trudno jest go znaleźć. Trudno jest go dostać się do niego, ponieważ najczęściej jest on w jakiejś gó- no, góry, albo nie widać go, albo każdy się boi, że może zginąć. Więc to już koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, dodawajcie odpowiedzi wideo, róbcie co chcecie pod tym filmem, no. Eee, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym będziemy robić wieżę. A więc cześć.